Czwartkowe popołudnie w Bibliotece Powiatowej Przystań z Kulturą upłynęło pod znakiem promocji tomiku wierszy Bajki z krwi i paproci.
Jest to tomik, który powstał we współpracy mojej z rysowniczką Michaliną Betlewicz. To jest w ogóle bardzo ciekawa historia, dlatego że my stworzyłyśmy ten tomik już kilka lat temu i no gdzieś tam tak się wydarzyło, że nie mogłyśmy tego pchnąć dalej i ten tomik gotowy właściwie już zailustrowany wylądował w szufladzie na 2-3 lata.
Jednak ostatecznie ujrzał światło dzienne ku uciesze odbiorców, a zadecydował o tym przypadek.
Wygadałyśmy się tutaj w Bibliotece Powiatowej, że takie coś istnieje i dzięki temu nawiązała się bardzo fajna współpraca i jest.
W wierszach dominują raczej zwierzęta niż ludzie, a autorka inspirację znajduje w otaczającej nas naturze.
Wędrówki, las, to wszystko jest ogromną inspiracją.
Można więc powiedzieć, że jak tylko pani Dominika wychodzi z domu na spacer, wracając może już mieć gotowy utwór. Fragmenty niektórych z nich można było usłyszeć podczas promocji tomiku. Dla autorki to niezwykła radość, że wiersze pisane do szuflady trafiły do szerszego grona odbiorców. Na koniec spotkania każdy jego uczestnik otrzymał tomik na pamiątkę.